Pogoda jest w sam raz. Tutaj w cieniu jest trochę zimnawo, ale na słońcu jest bardzo przyjemnie. Jest też trochę tak wilgotno. Chłodnia dobrze, na wysokich obrotach trzyma, brawo. Paliwo schodzi niemiłosiernie. Wczoraj zalałem do pełna. Wczoraj rano, tak? <laughs> Już prawie połowa zeszła. O szlag. Mam nadzieję, że do jutra do wieczora starczy. No nic, jutro przed wyjazdem ocenię i może dotankuję trochę. Chcę zatankować w Stanach, nie? Ale dramat, no. Dobra. Do akcji. Piękne okolice. Następnym razem jak tu będę, to sobie poczytam, czy są tu jakieś szlaki, żeby wejść na tą górę. Powinny być, no. A może jutro rano bym jeszcze zdążył zaliczyć jakiś szczyt. A, dzisiaj mniej ludzi na truckstopie wczoraj. Może nie tyle, co nie było miejsca, ale było... Nie było takiego przerzedzenia. Ale piękne okolice. Niedługo tutaj już będzie tak, że będzie dużo odpadało. Dużo pada deszczu. Od zimą aż do wiosny. No nic. Na razie nie pada, więc spadam. Korzystam z ładnej pogody. Niedługo będę musiał sobie kupić kurcze rękawiczki na rower. Zimnawo się robi w ręce. Tak dla mojej własnej pamięci. To ostatni raz z tym rowerkiem jeździłem sobie przy San Diego. A teraz dalej na zachodnim wybrzeżu, tylko dużo, dużo wyżej. W Hope. Kurczę, nawigację mam ustawioną na rower, <laughs> a mnie prowadzi na autostradę, ale tutaj widzicie, jest znak, że można jechać rowerem przez niektóre fragmenty Coquihali, bo nie ma innych dróg, ale ja nie jadę do Kamloops, tylko jadę do Hope, więc pojadę sobie tą drogą. Mimo że jest to dozwolone, bezpiecznie raczej tutaj będzie. Ale ładnie. I to powietrze, żebyście mogli je poczuć.
Za to kocham góry. Rzeki, potoki. To jest to. Ciekawe, do której rzeki to się wlewa. Czy do Coquihali, czy do Fraser. Muszę znaleźć miejsce, gdzie one się schodzą. To jest jakiś potok. To bardzo mała miejscowość. Żyje tutaj zaledwie ile? 6000 osób? Także spokojne życie. Głównym pracodawcą tutaj jest korporacja Nestle, która rocznie pompuje już to nie wiem ile milionów wody i zatrudnia całe 75 pracowników. Może teraz ciut więcej, są dane sprzed kilku lat. O, tu jest odpowiedź na moje pytanie, czy są jakieś szlaki. Pewnie, że są, ale truck stop jest tu. Ta góra, co widziałem, pokazywałem, to jest to. Tutaj nie ma żadnego szlaku. Ale tu się na przykład zaczyna szlak, gdzie jestem. I można sobie pójść niezły kawałek. 1400 metrów, 1800 metrów. No to już nieźle. 2000 metrów, proszę. Rano bym zdążył? Jakbym się wybrał o mojej 8, to była piąta. Ciemno. No ale jak jest ciemno, to można na początku szlaku iść, nie? Tak, żeby się znaleźć na szczycie przed moją 11. I później zejść w dół. Nie, <laughs> żartuję. To jest wyprawa na cały dzień, a jutro już przecież pracuję. Chociaż zobaczę. Co mnie to... Muszę zobaczyć dystans. Muszę zobaczyć dystans. Odtąd... Nie no, kawałek jest. Hudson Bay Company. Pas, czy jak? Nie. Nie ma nigdzie informacji o długości, a tutaj są o długości. O, to jest to, gdzie ja teraz jadę. Kettle Valley Railway. 8 km stąd, na rowerze będzie szybciej. To jest tu, gdzie ja jadę. A to HBC Trail. Ile jest? Ile? O! 50 km, no ale to jest całe to, nie? Musiałem zobaczyć ile. www.hopemountain.org. Dzisiaj wieczorem to sprawdzę. Będę miał pojęcie. No nie, no ale to jest wyprawa na cały dzień pewnie, żeby dojść na jeden szczyt i wrócić. Historia tego miejsca jest dość długa. Można by to podzielić na dwie części. Przed białym człowiekiem, przed Europejczykami i po Europejczykach. Bo ślady obecności człowieka w tym miejscu sięgają aż od 8 do 10 tysięcy lat wstecz. Tutaj mieszkały pierwsze nacje.
A biały człowiek się pojawił tutaj w 1808. Simon Fraser. Skąd nazwa rzeki i kanionu pewnie. A osada pierwsza została ustalona w 1848 roku przez kompanię Hudson Bay Company, która miała ramifikacje na całym kontynencie. I na początku się głównie, znaczy zajmowała się handlem skórami. A teraz ta firma dla ciekawości dalej istnieje. Jest to jeden z największych sklepów towarowych, sieć sklepów towarowych z ubraniami, z meblami, takimi pierdołami, która ma problemy <laughs> właśnie z modernizacją, bo Amazon zaczyna ją podgryzać, ale cały czas jest na rynku. Także tutaj pierwsze nacje mieszkały dość długo. Później pojawił się biały człowiek, Hudson Bay Company, później był Gold Rush w tej dolinie, czyli gorączka złota. I tak, pierwsza nacja, która tutaj zamieszkiwała, takie fajne nazwa Stolo. Stolo. O, jak cieplutko się zrobiło. Pojadę sobie dookoła tego miasta. Jest mała mieścina. Parę ulic na krzyż, w kratkę. Dojadę do rzek i później jadę do tych tuneli. Centrum miasta podchodzi pod takie zachodnioamerykańskie stare miasto, ale bardziej nowoczesne. Zresztą jesteśmy na zachodzie, no to co się dziwić. W krainie niedźwiedzia grizzly. I czarnego niedźwiedzia też. O, jest jeszcze znak. You are in Bear County Country. Są przypadki, że czarny niedźwiadek się taki bardziej odważny do miasta i grzebie w tych śmieciach. Na iluś tam osobowników znajdzie się jeden cwany i nie boi się ludzi. Wtedy służby go usypiają, wywożą gdzieś daleko na łono natury, a jak kogoś zaatakował, no to niestety już nie usypiają, tylko chyba zabijają. Chociaż nie, tego nie jestem pewny, ale kilka razy słyszałem w wiadomościach takie przypadki. Ale mnie tak góra korci, no. A jak tam nie ma szlaków, to budować swój własny szlak <laughs> to może być niebezpieczne. Znaczy budować, wymyślać swój własny szlak.
Całkiem inna pogoda niż na truckstopie. Trochę się z cienia wyjdzie i schowa między górami. Tam to było jakby w korytarzu wiatrów, a tu spokojnie. Oj, widać pięknie. Tam kanion się zaczyna, wzdłuż którego idzie droga numer 1. Jest i rzeka Fraser. Myślałem, że będzie jakiś szlak wzdłuż niej, albo chociaż chodnik, a tu nie. Dobra, zejdę z roweru, żeby nie zaliczyć faila. Pójdę sobie brzegiem. I tutaj właśnie niedaleko stąd jest ujście rzeki Coquihalla. To jest Fraser, a tam dalej będzie Coquihalla. I to jest południowy koniec kanionu Fraser, którego nagrałem w innych filmach. Nie, nie będę tędy szedł, bo trampki sobie ubrudzę. Wiem, trochę słabe to jest. Bardzo tu spokojnie jest. Jest pełno takich miejsc w British Columbia, gdzie jest malowniczo, spokojnie. Następne miejsce, w którym chciałbym żyć. Proszę. Znalazłem lepsze miejsce. Jakbym szedł wtedy wzdłuż, to bym tutaj dotarł. Dobra, idziemy do ujścia rzeki Coquihalla, a później do moich tuneli. Może tam dzisiaj dotrę. To jest koryto. Pewnie na wiosnę albo jak śniegi topnieją, to jest dużo więcej wody. Widać ślady zresztą. Nawet nie tak dawno. Tu są ślady, że ktoś jeździ samochodem. Jeepem na pewno. Mój rower na tych kamorach nie da rady. Dobra, gdzie jest ta rzeka Coquihalla? Jest. Tutaj łączą się dwie rzeki. Coquihalla i Fraser River. Czysta woda, ale nurt ma wartki. Ła!
A co dopiero jak jest jej więcej? Wszystko jest tu. Tutaj fajnie by rozpalić ognisko i wypić piwko i kiełbaskę. Ktoś to musiał to robić. <laughs> Nie sądziłem, że to będzie aż taka wspinaczka. Uff, ale widok jest ładny. Linia kolejowa przecież idą dość po płaskim terenie, ale to jest droga. I droga idzie pewnie od góry i w dół po skarpie, a rzeka jest gdzieś tam chyba. No, będzie niezły up i down. Tam jest Fraser Canyon i Valley, czyli dolina. Nie no, dolina jest tam. Canyon jest tam. I stopniowo się idzie do góry, do góry, do góry. A tutaj Coquihalla. Schodzi się tak i tak. Dotarłem. Park zamknięty od zachodu do świtu. Turystów jest trochę. To były kiedyś tory kolejowe. Jest właśnie to, kolej może nie potrzebuje tak dużo miejsca jak droga, autostrada chociażby. Czad. Nie zszedłem z roweru, bo <laughs> za bardzo nie widać, gdzie jadę. Nieźle, nie?
Jest tyle fajnych miejsc na świecie. Co najciekawsze, że autostrada jest wyżej. Ta, którą przyjechałem. Autostrada gdzieś idzie tam, takie kółko robi dookoła góry i później złącza się. Zbliża się do rzeki, która już później nie jest Coquihallą, tylko... Nie, no w sumie jest jeszcze Coquihallą. <laughs> Nie będę wam głupot mówił. Ale to jest taki charakterystyczny punkt na tej autostradzie na Coquihali, jak się zjeżdża. Coś wspaniałego. A tam na dole ktoś zszedł. Tylko ciekawe, jak ten ktoś tam zszedł. Też tak chcę. Tu jest zejście. Korci mnie, żeby zejść, ale... No co, mam rower zostawić? Tutaj już turyści nie schodzą. I tu jest fajnie. Zrelaksuję się trochę tutaj. Posłucham szumu wody. To bardzo, ale bardzo wycisza.
No dobra. Koniec wycieczki, wracam do traka, do rzeczywistości. Mam zaliczone kolejne miejsce. Bardzo fajne. Naprawdę fajne.